I dzisiaj chcemy pamięcią i modlitwą objąć wszystkich prześladowanych, wszystkich, którzy zginęli w tamtym czasie. Będziemy prosić o miłosierdzie Boże dla nich. Przez wiele lat pamiętały tylko rodziny, które wspominały i opłakiwały zaginięcie, śmierć swoich bliskich, więzienie i związane z tym kłopoty. Dziękuję za to, że w ten sposób niejako razem spłacamy dług wdzięczności za przestrzeń wolności, jaką dawał Kościół, i za tych niezłomnych, którzy pozostali wierni najwyższym wartościom. Dziękujemy dzisiaj Bogu, tak jak kiedyś Estera, za to, że nie ulegliście pokusie zdrady. Wokół was gromadzą się także ludzie młodzi, którzy są zafascynowani waszą postawą i zdecydowaną walką o godność człowieka i narodu. Budujcie środowisko ludzi podobnych wam, ludzi wiernych wartościom, którzy wyżej stawiają honor niż wygodę. A to jest wielka pokusa wygodnego życia za cenę utraty honoru i godności.
Jak w mało której tradycji, w tradycji polskiej mówi się o żołnierzach, tułaczach, mówi się o żołnierzach wyklętych, o żołnierzach, którzy nie mogli walczyć w imieniu państwa polskiego, bo walczyli o wolne państwo polskie. Dlatego chcemy tu, w tym miejscu, gdzie można najpiękniej uczcić żołnierza, bo nie ma piękniejszego i bardziej żołnierskiego sposobu uczczenia żołnierzy, którzy ginęli za Polskę, jak tu przed grobem Nieznanego Żołnierza w Warszawie. Chciałem więc serdecznie podziękować wszystkim, którzy w ten marcowy dzień chcieli tu przed grobem Nieznanego Żołnierza uczcić tych dramatycznych żołnierzy polskich, którzy toczyli swoją walkę po przejściu frontu w czterdziestym czwartym, po zakończeniu działań wojennych w czterdziestym piątym roku.
Ta pamięć, tak jak pamięć o żołnierzach tułaczach, trwała w polskiej tradycji, trwała w pamięci polskich rodzin, trwała w pamięci także i kolegów z tej dramatycznych czasów. Trwała i dotrwała do wolnej Polski, do niepodległego państwa polskiego, do trzeciej Rzeczpospolitej.
Leopolda Sokulskiego generał Mieczysław Wieniec od Ministerstwa Obrony Narodowej składa delegacja, której przewodniczy sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, pan minister Czesław Mroczek. Kończy defilada pododdziału Polowa, który wystawiła dzisiaj trzecia kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego pod dowództwem porucznika Artura Staka. Przed kompanią maszeruje orkiestra.